Pewnego popołudnia 30 października 1943 roku ze swoim kolegą Ryśkiem Papisem spotkaliśmy się tutaj na ulicy Łódzkiej, tuż przy Towarowej. Ponieważ ja mieszkałem na ulicy Wroniej, on na Grzybowskiej, a tu mieliśmy wspólnych kolegów i żeśmy do nich szli. I w pewnym momencie żeśmy zobaczyli, że zajeżdżają budy niemieckie. I tutaj od strony ulicy Wroniej z budy wyskoczyło cały szereg żołnierzy niemieckich uzbrojonych i zaczęli wszystkich ludzi, którzy szli ulicą, wciskać do bram budynków. Więc mówili, ja do takiego budynku tutaj z Ryśkiem żeśmy wpadli na samym rogu. Jakaś pani zobaczyła nas, chłopaków, zaprosiła nas do mieszkania i w tym mieszkaniu żeśmy siedzieli i czekamy, co się będzie tutaj działo. Przez okna nie można wyglądać, ponieważ Niemcy tutaj chodzą po ulicy i gdzieś jak ktoś wygląda, to strzelają, prawda? Więc żeśmy odczekali, po kilkunastu minutach słyszymy salwy, salwy strzelaniny. Więc co się tutaj dzieje? No, czekamy. Później kilka, powiedzmy, pojedynczych takich strzałów wynika. Więc i cisza. Ale na tym budynku, ponieważ tutaj na tej ulicy Towarowej, przy tym budynku, na podwórku mieściły się stajnie takie, bo tam wozacy mieli swoje konie, dorożki i tak dalej, i wozy. I my żeśmy z Ryśkiem wpadli do tej stajni i po takiej drabince żeśmy wskoczyli na poddasze tej stajni, prawda? Gdzie były, powiedzmy, siano rozpowszechnione, leżało i był szczyt, powiedzmy, tej szopy Z desek zrobiony i tak wypadał, że wpadał na ulicę Towarową. I żeśmy obserwowali przez tą dziurę tam, co tutaj się dzieje. No była dla nas tragedia wtedy, tragedia, bo żeśmy widzieli tylko to, jak rozstrzelani ludzie, rozstrzelane ciała wrzucali, powiedzmy, tam kilka osób wrzucało normalnie na ciężarówkę, prawda. I później odjechali, a za nimi odjechał znowu samochód na gąsienicach z wojskiem, prawda. I zaczęła, jak już się cisza zrobiła, masę okolicznych mieszkańców i my również żeśmy podeszli tutaj pod ten mur i zobaczyć, co tutaj się działo. No więc tragedia, proszę Państwa, tutaj z tyłu, w tej chwili, jak ja tutaj stoję, to jest Muzeum Powstania Warszawskiego. Tam się mieściła elektrownia tramwajowa i był taki ten długi czerwony mur, aż ciągnął się, prawda, do samej stacji, dlatego że ta stacja była przeładunkowa i tutaj było zaopatrywanie całej Warszawy, powiedzmy, towary różnego rodzaju, węgiel, opały, deski i tak dalej, cały sprzęt budowlany. Więc tutaj stojąc na tym miejscu, jak żeśmy zobaczyli otwory w tych ścianach, dziury po kulkach, prawda, były i jeszcze rozbryzgana krew. To straszne to było wrażenie. Poza tym krew płynęła do rynsztuku. Ludzie płakali i nam to też się udzieliło i żeśmy zaczęli płakać. Ludzie wnosili tutaj, zapalali znicze, jakieś kwiaty, modlili się, prawda. I to wszystko tak żeśmy to przeżywali, prawda. Ludzie maczali chusteczki, prawda, w tej krwi, żeby to zachować na pamięć. I dlatego ja tutaj stojąc, prawda, ponieważ już nasze pokolenie kończy swój żywot, ale doskonale pamiętam, jak tutaj było tu w tym miejscu i widziałem to na własne oczy, prawda. Dlatego chciałem apelować do naszych młodych, na naszego młodego pokolenia, prawda, żeby naprawdę kochali tą naszą ojczyznę, dbali o nią, żeby więcej się takie rzeczy nie powtarzały, prawda, i za to bym wam, kochani moi mili, serdecznie podziękował. Dziękuję wam bardzo za pamięć.